Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Engel Polska Gra. Słuchajcie, dziś gość nie byle jaki. Wiem, że dawno, dawno temu pytaliście. Jest wielu fanów tej oto postaci, Necromancer, SummonMancer. Słuchajcie, gość, który przywołuje, to jest najlepsza postać na przywoływania. Jedna z niewielu postaci, i to warto podkreślić, która przechodzi wszystkie poziomy, wszystkie zakamarki, wszystkie akty bez żadnej pomocy i która jest w stanie przejść hell, słuchajcie, bez jakiegoś ambitnego ekwipunku. Te przywołańce, które on po prostu przywołuje, robią fenomenalną robotę. Troszeczkę tutaj zwróćcie uwagę, kręci głową, ale ma taki wytrzeszcz, ma taki wytrzeszcz. Spójrzcie jeszcze raz na niego. Set Avatar Trangola, nieprawdopodobnie wyglądająca. Jedyny set, który zmienia cały kompletnie wizerunek postaci. Słuchajcie, przed wami Insuadibilis, co z łaciny oznacza nieugięty. Jest to naprawdę jedna, o ile nie najbardziej klimatyczna postać tej gry. No i dzisiaj on. Zapraszam.
Had the evil from my dreams followed me at my heels? He seemed to have demons of his own.
Postać i rozbudowane statystyki. Zanim do tego przejdziemy, pragnę wam pokazać tutaj, bo naprawdę włożyłem trochę pracy, żeby wyglądał aż tak klimatycznie. Teraz wygląda właśnie, nie włączył mu się tryb lisza, ale zobaczcie, pyk, pyk i właśnie o to chodzi i o to Polska walczyła. Słuchajcie, tak wygląda prawdziwy set awatara Trangola. Słuchajcie, zobaczmy jeszcze, jak to wyglądało kiedyś. Tu. Dobrze. Wszystko jest bosko. No po prostu jest wyśmienity. Zbliżmy i omówmy jego statystyki. Postać. No wiadomo, że wszystko było tutaj przygotowywane pod set, więc ja kliknąłem 75 do siły, zręczność kompletnie zostawiona, 25, cała reszta wylądowała w żywotności. Resy ma na maksa. Słuchajcie, i tak wyglądają jego rozbudowane statystyki. Nie ma tutaj nic, co by można było jakiegoś super, hiper dodatkowego. Jedno co jest, pamiętajcie, że kiedy zmienia się w postać lisza, dostaje wielkiego boosta właśnie do prędkości poruszania się i w sumie nasz nekromanta będzie miał 126%, to naprawdę jest bardzo, bardzo szybko. Tak to właśnie wygląda. No a my spokojnie możemy lecieć dalej. Umiejętności. No może zaczniemy sobie od trucizn i kości, coś co ten nekromanta nie używa, ale aczkolwiek może. Podstawą jest chyba jakaś zbroja z kości. Wiadomo, mam tutaj otwartą synergię, czyli możemy sobie jeszcze strzelać z zębów, możemy sobie jeszcze mieć włócznię kości i ostatnie punkciki. Kliknąłem sobie w trującą nową. No słuchajcie, możemy zawsze kogoś zatruć. Bardzo ważnym elementem też nekromanty oczywiście są klątwy. Jak najbardziej zmniejszenie odporności. Mój nekromanta skupia się wyłącznie na szkieletach. Wiem, wiem, wiem. Przywołańce są o wiele potężniejsze, ale chciałem zachować po prostu nieprawdopodobny klimat tego gościa. Bardzo świetne też jest zniedołężenie. No i oczywiście zwiększenie obrażeń dla naszych przywołańców. Główną rzeczą, którą tutaj musicie rozwinąć, jest 20 kliknięte w mistrzostwo we władaniu szkieletami, oczywiście 20 w ożywienie szkieletu. Jak widzicie, możemy przyzwać ich po 15, czyli w sumie będzie 30 szkieletów i ożywienie oczywiście szkieletu maga. Słowo klucz, nic nie kliknięte w ożywienie, tak zwani ożywieńcy. Oni są najsilniejsi, można naprawdę przywołać, co tylko nam padnie po drodze, ale ja nie jestem tego zwolennikiem i nie jestem zwolennikiem wypełniania całej wioski w pierwszym akcie trupami przywołańcami, chociaż takie rzeczy też widziałem. Jeden we wszystkie golemy, ja posługuję się oczywiście golemem ognia. Mamy tutaj jeden oczywiście kliknięte we władanie golemami i cała reszta też oczywiście 20 odporności przywołańców, co sprawia, że te trupy naprawdę są bardzo, bardzo wytrzymałe. Lećmy dalej.
I've been searching for you, Marius. At last I find you. It wasn't my fault. It was the Wanderer.
Wyposażenie i skrytka. No słuchajcie, jak widzicie, w skrytce niewiele się znajduje. Jakieś tam potki, oczywiście reszta. 1 do umiejętności przywołania, 7% do poruszania się. Jakieś dwie różdżki, które mi towarzyszyły na drodze levelowania. Amulecik, plus 3 do przywołania, 30 do siły, plus 3 do przywołania, czas skrócony trucizny o 25%. I tutaj kiedyś znalazłem, słuchajcie, trzymam tą głowę, bo jest na 30 level i daje plus 1 do umiejętności, szybszy blok i oczywiście plus 2 do przyzwania ognistego golema. Może kiedyś tam na duele i tak dalej. Cała główna rzecz rozbija się tutaj. Oczywiście nie mogło zabraknąć torcza 20 na 20, Annihilus 20 na 20. Całe dolne taliki to jest plus 3 do poruszania się i oczywiście poszczególnie uzupełnienie naszych braków w odpornościach. Kościane przełamanie, czyli żeby nasze trupki niemagowie mogli skutecznie pizgać w razie W. No i oczywiście cała reszta 1 do przywołania, 7% do poruszania się. Jeżeli chodzi o pierścienie, to są dwa bulkatosy i standardowo Mara. No i oczywiście cały set Trangola, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to oczywiście budki. Nie może tu być nic innego jak szpikoczłapy, nawet z niezłym defem 198, 200 to perf. No a reszta to total perf 20 do siły i 17 do zręczności, co dają oczywiście 2 do umiejętności mistrzostwa we władaniu szkieletami i to jest słowo klucz. No i set Trangola. Pas, który daje nam odporność na zamrożenie. No i widzicie, mamy tutaj plus 3 do nekromanty, 20 do zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Przeczytajcie to sobie sami. Oczywiście set odpala nam taką możliwość jako lisz, żebyśmy mogli strzelać z kuli ognia i rzucać meteory, co też jest bardzo zabawne. Rękawiczki, cały pancerz i popatrzcie, w pancerz, w głowę i w tarczę wbiłem sobie czaszki perfekcyjne. To po prostu jeszcze podbija do klimatu. Plus 5 do przywracania zdrowia i plus 19% każda taka daje do regeneracji many. Nie mam z nią żadnego problemu. Głowa, no i oczywiście tarcza. Jeżeli chodzi o broń, wybrałem specjalnie tutaj nadziaka, żeby mógł dźwignąć i zrolowałem w niej naprawdę przyjemną bestię i taką właśnie broń należy mieć do naszego nekromancera. Jeżeli chodzi o W, oczywiście możliwość teleportu, czyli zagadka Naja i to naprawdę wystarczy, żeby nieźle sobie szaleć, ale to zobaczymy dalej. Lećmy.
You know what I seek, Marius. What I saw then was not meant for mortal eyes.
Najlepszym najemnikiem oczywiście do naszego nekromanty jest chłopaczyna z drugiego aktu. I co musimy wybrać? Słuchajcie, oczywiście moc, zwiększone obrażenie, słuchajcie, jest dużo trupów, ale naprawdę no często narzekanie wszystkim. No słuchajcie, nekromanta przechodzi wszystko, ale zatrzymuje się w takim drugim akcie robacze gniazdo, no słuchajcie, wąski tunel, termopile, armia po prostu nie przejdzie, no i te trupy lubią latać tam, gdzie chcą i też tak siekają bezlitośnie słabo, więc zwiększenie obrażeń jak najbardziej. Zbroja nie mogło się tu obyć oczywiście o Bramble, czyli kolec z aurą Must Be 21. Na głowie oblicze Andariel z wbitym klejnotem plus 15, plus 30 do ognia, co niweluje tutaj tą odporność, wtedy sobie bardzo wyśmienicie radzi. No i oczywiście nieskończoność. Tak, nie żadne olśnienie, nie żadne inne, tylko nieskończoność, gdyż trupy magów, no i sama nawet nasza taka pierwszolevelowa trucizna robi tutaj fenomenalną robotę, a nie zapomnijcie, że można komuś pociągnąć z kulki ognia lub też meteorytu. Lećmy dalej. Jeszcze muszę zdradzić, że w ramach tego całego przedsięwzięcia nekromanty nie zabiłem Bala. Będziemy tutaj pierwszy raz zabijać Bala. Czy nam się uda? Słuchajcie, pierwsze koty za płoty, idziemy do Szręka, ale zanim pójdziemy do Szręka, słuchajcie, najpierw nekromantą wchodzi się na zimną równinę. Właściwie to powinienem przywołać zbroja z kości, odporności. Czekajcie, musimy tutaj płonącego golema, co nam trochę many ściągnie. No i oczywiście naruchać sobie z pierwszego aktu tutaj jakieś stworki. Gdzie one są? O, tutaj coś biega. Nie musimy w ogóle wchodzić. Bum, bum, bum. Z tym ekwipunkiem naprawdę przeżywalność jest fenomenalna. Czy są jeszcze jakieś trupy? Jest coś jeszcze. Już mamy 9. O, idealnie się trafiło. Zabawa się naprawdę zacznie.
Tak jest, kiedy będziemy mieli i tutaj magów. Weźmiemy, wypijemy sobie jakąś manę. O, jest. Jest. O, no. 9. No ja myślę, że można już spokojnie iść na szręka. To myślę, że wystarczy tam sobie do... A, tu nawet po drodze, popatrzcie, schowali się tutaj. Bingo! Jest 30 chłopaków, tak to wygląda i idziemy po szręka. Teraz zaczną się klątwy. Jeszcze raz sobie zbroję rzucę. Oczywiście tutaj zmniejszenie odporności. No, trochę trzeba czekać. Można też oczywiście zwiększenie obrażeń. Jak najbardziej. Czy coś wypadło? Nie. Ale popatrzcie, jak sobie sprawnie chłopaki poradziły. Idealna jest ta szybkość. Odporności i jeszcze z nowej. Łup. Tak, nie ma litości. I kula ognia. <laughs> Dzięki tym czaszkom właśnie nie narzekam kompletnie na manę. Lekkie zatrucie. I proszę, i znowu nic nie wypadło. Tyle. Tyle tego było. Tak to właśnie wygląda. I wracamy sobie, zobaczycie teraz, jak to wygląda, jak się... O, jest wioska trupów. Dobrze, możemy lecieć dalej.
You have just ensured the doom of this world. Let the way to hell be open. The sky shall rain fire, and the seas will become as blood. And all creation shall tremble before the burning standards of hell. Arise, Diablo, Lord of Terror.
Duel, PvP. No słuchajcie, dla tej postaci absolutnie nie istnieje coś takiego. Koniec, kropka. Lecimy dalej.
Destruction. Hatred. Terror.
No dobrze, i tak jak obiecałem teraz, słuchajcie, ja to idealnie pokażę. Bal nie jest zabity, więc będziemy zabijać pierwszy raz Bala dla tej postaci. Odpalimy tu sobie wioskę, nic nam nie zginęło. Zobaczymy, jak to wygląda z teleportem. Zobaczymy, tutaj trzeba, o, jeszcze raz. Właśnie, włączymy sobie teleporcik. Pokażę wam, jak to wygląda. 14, 14, coś zginęło. Ile kosztują takie naprawy potem? O, czy jakby nie był taki, żeby nie wziął. No, chyba źle poszliśmy. Ale nie do końca. Ło! Patrz, jak zjedli nas. No, słuchajcie, tutaj raczej bym się uleczył. Nie będziemy tutaj ryzykować. Malach, pocałujemy się z Malach. Jest tarcza, jest. Dobrze, i lecimy. Czyli widzicie, teleport zdaje egzamin. Oczywiście nie ma wtedy... O, co jest? Co to już wykorzystałem wszystkie teleporty? Pokażcie mi to. Ło, już wszystko poszło, to dlatego. O, bo się zginę. Słuchajcie. No, nie sądziłem, że tak szybko się kończy. Właściwie nigdy nie korzystałem z tego. Kilka tam teleportów. Dobrze, dobrze, dobrze wiedzieć. Okej, okej, okej. Będziemy mieli na żywo. No ja akurat nie jestem zwolennikiem nekromanty. Wskrzesimy tu oczywiście sobie do 15. Zmniejszenie odporności, obrażenia. To myślę, że nam pomoże. Kilka kulek. Zobaczymy, jak daleko jesteśmy.
Podpijemy. No, w nekromancie na przykład ta walka mi się dłuży, ale tak jak mówię, jest wielu zwolenników tej postaci. Jest ona fenomenalnie klimatyczna, no i jeszcze właśnie dzięki temu setowi można zmienić swój wygląd. Szkoda, że inne postacie tak nie mają. Potem sobie chyba naprawimy laskę, żebyśmy mogli jednak się teleportować. Myślę, że tych zabijemy i zrobimy to. Ale tutaj sobie jeszcze jednego maga wskrzesimy i pójdziemy do miasta. Malach nam tutaj sprzeda zwoje. I zobaczymy, ile kosztuje pełne naprawienie tego. To jestem ciekaw. 135 181. Well, well, well. Całkiem nieźle. Zabij sługi Bala. Okej, okej, jestem gotów. Wszyscy są. 15, 15. O, dusze jeszcze nam się trafiły, proszę. Dają tam chłopaki radę. Pójdziemy do przodu. O, jakiś tutaj. Ciorają. Nie no, statko chłopaków jest naprawdę wyśmienite. Wygląda to naprawdę super. Słuchajcie, jeszcze raz tutaj sobie użyję tego teleportu. Pum, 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 pum. I awatar. Znowu nam zginęło po trupku. Ale to sobie zaraz tutaj wskrzesimy jednego maga. No, muszę mieć tu jednego trupa. Dajesz mi tu jakieś ciało. Oj, zamrożony został. Jest. Dobrze. Tu jeszcze jakaś dusza. I poszła. O, jest mrok. Czekajcie, meteoryt.
Nieźle się pali wszystko. Zobaczymy, jak mu pójdzie z balem w ogóle. Ja myślę, że bez żadnego problemu. Te trupy są naprawdę nieźle wytrzymałe. I meteoryt. Heh. Dobrze, dobrze to idzie. Jeszcze raz tutaj sobie. Jeszcze i meteorycik. No meteorycik tam niedużo zadaje, ale jednak no. Oj, jeden nam się popsuł mag. Nawet go tutaj spróbujemy jest. 15 odzyskać. Tu ich trochę zatrujemy. No i z tymi ostatnimi nie będziemy się tutaj... Oj, bym wyszedł, patyczkował. Zmniejszenie odporności to naprawdę tutaj robi fenomenalną robotę. Zwiększenie obrażeń. O, nawet się merc. I pociągniemy im jeszcze strutki. Łyk. Oj, mamy 14 magów. No trudno. Trudno, pójdziemy na bala z 14 magami. No fanowo, no słuchajcie, no fanowo to wygląda. Ja jak mówię, nie jestem zwolennikiem tej postaci przywołańców. Niektórzy się delektują tym. No idzie to trochę wolno. O kurczę, moi bracia jeszcze. I nie zginęli na próżno. Czekajcie, może mu jakieś kulki ognia. Albo jeszcze zobaczymy, czy meteor będzie dobry. Oj, golem się stopił. Gdzie tu jest ten golem? O, nie mam many. Czekajcie, napijemy się. No gdzie to jest? Trochę chaotycznie, ale zaraz mu tu z kulki ognia pociągniemy. Pytanie, czy to ten? Nie, to był brother.
O, ma jeszcze dużo życia. No i właśnie to mnie męczy, słuchajcie. To mnie w tym nekromancie męczy, że trzeba naprawdę... O, znowu nasz golem się... Znowu odporności, znowu coś tutaj. I oczywiście meteor, on tam jest dobrze zakleszczony. No, już go praktycznie mamy na widelcu. Zabiłem go. Nie, no po prostu nie. Postać absolutnie nie dla mnie. Jest świetna, jest świetnie, świetnie wygląda, świetnie to jest wszystko zrobione, oprawa klimatyczna, te wcześniejsze akty, naprawdę te trupy robią od początku fenomenalną robotę, nie trzeba mieć nic założonego na siebie, a ten już pierwszy trup naprawdę rzeza. Później jest tylko lepiej, no problemy są oczywiście z przejściem robaczego gniazda, ale taksówki... Wow, i coś rzuciło! Słuchajcie, a nie, nie, to zobaczmy. To zobaczmy, bo to nie może tak być, słuchajcie, może tutaj nekromanta będzie naszą, no właśnie, naszą topką w znalezieniach. Czy coś tutaj? No popatrzcie, ale to nie. I mamy jeszcze oczywiście rzeźniczy hełm i to chcemy zobaczyć. Takie rzeczy trzeba podnosić, to nie są żarty. Świetna jest ta jego szybkość poruszania się. No dobrze, to raczej nie. Uzupełnimy. Tutaj tak. Wszystko jest bosko. Zobaczymy, czy naprawa. No, no, no. Nawet, nawet. Znowu pełno kasy. Oddamy do depozytu. I idziemy porozmawiać z Tyraelem. Słuchajcie, na sam koniec. Słuchajcie, podsumowanie. Podsumowanie. No postać absolutnie nie moja bajka. Wiem, że jest kupa ludzi, po prostu zwolenników. Absolutnie trzeba oddać, że najbardziej klimatyczna postać, ten po prostu awatar robi tutaj kolosalną robotę. Sam w ogóle wygląd tego setu jest po prostu prześwietny, klimatyczny nadziak, ta bestia. No po prostu udało mi się i te czaszki wbite robią fenomenalną robotę. Słuchajcie, ja już się z wami będę żegnał. Pamiętajcie, nie subskrybujcie, nie lajkujcie. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Ja już na poprzednim odcinku wczorajszym mówiłem, że będą jeszcze dwa sety zostały mi tak. Pierwszy będzie druid, potem będzie Amazonka, potem będzie dwóch paladynów i asasinka. I taki mam plan, ale piszcie, może coś jeszcze i tak dalej. No, słuchajcie, gościem dzisiejszego odcinka był Pan Insuadibilis, tak? Czyli nieugięty, musiałem to jeszcze raz sobie podejrzeć. Nieugięty nekromancer, no naprawdę z krwi i kości. A przyznam się szczerze, te trupy wyglądają obłędnie. Nie lubię przywołańców. Pogadajmy z Tyraelem.
Jestem pod wrażeniem, śmiertelniku. Zwyciężając ostatniego.
No i ileż tego można słuchać. Dobrze, my udajemy się do czerwonego portalu i do zobaczyska. Pa, pa. No a jeszcze taka krótka stawka. Gratulacje, Insuadibilis. Możesz teraz szczycić się mianem patriarcha Insuadibilis. Pa, do następnego. Hej.
Free throughout your world. They must be stopped at all costs.